Nie ma dwóch zdań, że antykoncepcja hormonalna jest bezpieczna. To znaczy w dużych grupach pacjentów, którzy stosowali antykoncepcję hormonalną, nie ma wysokiego podwyższenia ryzyka raka piersi. Dopiero hormonalna terapia zastępcza, czyli terapia hormonalna stosowana po menopauzie, jest związana ze zwiększeniem ryzyka i to jest głównie przy stosowaniu, które jest stosowaniem wieloletnim. Natomiast bardzo trudno jest oddzielić efekt antykoncepcji na raka od efektu antykoncepcji, który powoduje, że ludzie mają mniej dzieci. Na raka piersi choruje się częściej, jeśli ma się mniej niż dwójkę dzieci, jeśli pierwsze dziecko urodziło się przed 30. I jeśli masz 35 lat i masz za sobą 8 czy 10 lat antykoncepcji hormonalnej i zastanawiasz się, co zrobić, jeśli chodzi o ryzyko raka piersi, to zajście w ciążę jest czynnikiem, który na pewno zredukuje to ryzyko. I oczywiście, wiadomo, trudno całe życie budować w oparciu tylko o jakiś mały element, ale czasami jeśli to pasuje, to warto to zrobić. I wydaje się, że w scenariuszach, w których kobiety były w ciąży, ryzyko antykoncepcji jest na tyle niskie, że bezpiecznie można się na niej opierać i polegać.